Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. W dzisiejszym materiale przybliżę Państwu tematykę pozwu o rozwód. Szanowni Państwo, zdarzają się sytuacje, w których dotychczasowi małżonkowie nie chcą być już dłużej razem i jedno z nich podejmuje decyzję o rozwodzie. W prawie polskim, aby doprowadzić do ustania małżeństwa i uzyskać orzeczenie o rozwodzie, jeden małżonek, czyli powód, musi złożyć przeciwko drugiemu małżonkowi, czyli pozwanemu, pozew o rozwód do sądu. Przy okazji składania pozwu i przy okazji jego rozpatrywania pojawia się tematyka przesłanek pozytywnych i negatywnych rozwodu. Te przesłanki są to sytuacje, które są konieczne do złożenia pozwu, czyli muszą zaistnieć. Są to przesłanki pozytywne i drugie, nie mogą zaistnieć pewne okoliczności, czyli przesłanki negatywne. Przesłanki pozytywne, czyli okoliczności, które muszą nastąpić, czy muszą potwierdzać, że między małżonkami doszło do zupełnego i trwałego rozkładu pożycia. Na wspólne pożycie małżonków składają się trzy sfery. Więź duchowa, czyli uczuciowa, więź fizyczna, czyli pożycie fizyczne i więź gospodarcza, czyli wszystkie sprawy ekonomiczne między małżonkami. Sąd bada, czy doszło do rozkładu tych trzech więzi i czy ten rozkład jest trwały. Przesłanki negatywne natomiast są to okoliczności, których wystąpienie uniemożliwi orzeczenie rozwodu. Pierwszą przesłanką jest przesłanka, gdy wskutek orzeczenia rozwodu miałoby ucierpieć dobro wspólnych małoletnich dzieci małżonków. Drugą, gdy orzeczenie rozwodu byłoby sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Trzecią, gdy rozwodu żąda małżonek wyłącznie winny rozkładu pożycia, a drugi małżonek nie wyraża zgody na rozwód, chyba że odmowa zgody jest w danych okolicznościach sprzeczna z zasadami współżycia społecznego. Orzeczenie rozwodu jest więc dopuszczalne tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli spełnione zostaną przesłanki pozytywne i nie wystąpi żadna z przesłanek negatywnych. A co w przypadku, gdy jeden z małżonków nie wyraża zgody na rozwód?
Co do zasady, zgoda małżonka nie jest niezbędna do orzeczenia rozwodu. Musimy jednak zdawać sobie sprawę z tego, iż samo złożenie przez jednego z małżonków pozwu o rozwód nie oznacza, że taki rozwód zostanie przez sąd orzeczony. Tak jak wspomniałam, sąd bada przesłanki i nawet brak zgody drugiego małżonka nie uniemożliwia orzeczenia rozwodu przez sąd. W przypadku braku zgody małżonka na rozwód nie można orzec rozwodu bez orzekania o winie. Sąd bowiem nie orzeka o winie jedynie w sytuacji, w której oboje małżonkowie zgodnie o to wniosą. W praktyce oznacza to, iż sąd w takiej sytuacji musi zbadać, z czyjej winy doszło do rozpadu pożycia między stronami. Może dojść do wniosku, że do rozkładu małżeństwa doszło z winy obojga małżonków. A jakie są rozstrzygnięcia niezbędne w wyroku rozwodowym? Co wyrok rozwodowy musi zawierać? Są to, pierwszym jest oczywiście o tym, czy sąd orzeka o rozwodzie, czy nie orzeka. Jest wskazanie, czy orzeka z czyjejś winy. Kolejne rozstrzygnięcia dotyczą władzy rodzicielskiej nad wspólnym małoletnim dzieckiem obojga małżonków. Rozstrzyga o kontaktach rodzica z dzieckiem, rodziców z dzieckiem, o obowiązku ponoszenia kosztów utrzymania i wychowania tego dziecka, czyli o alimentach. W braku porozumienia małżonków o sposobie wykonywania władzy rodzicielskiej i utrzymaniu kontaktów z dzieckiem po rozwodzie, sąd rozstrzyga również o sposobie wspólnego wykonywania władzy rodzicielskiej i o sposobie wykonywania kontaktów z dzieckiem po rozwodzie. Jeżeli małżonkowie zajmują wspólne mieszkanie, sąd w wyroku rozwodowym może orzec również o sposobie korzystania z tego mieszkania przez czas wspólnego w nim zamieszkiwania rozwiedzionych już małżonków. Dodatkowo sąd może w wypadkach wyjątkowych, gdy jeden z małżonków swym rażąco nagannym postępowaniem uniemożliwia wspólne zamieszkiwanie, to sąd może nakazać jego eksmisję na żądanie drugiego małżonka. Na zgodny wniosek stron sąd może orzec o podziale wspólnego mieszkania albo o przyznaniu mieszkania jednemu z małżonków, jeżeli drugi małżonek wyraża zgodę na jego opuszczenie bez dostarczenia lokalu zamiennego i pomieszczenia zastępczego, oczywiście o ile podział bądź przyznanie jednemu z małżonków są możliwe. Sąd dodatkowo w wyroku może dokonać podziału majątku wspólnego, jeżeli przeprowadzenie tego podziału nie spowoduje nadmiernej zwłoki w postępowaniu.
Pozew wnosi się do sądu okręgowego, w którym małżonkowie mieli wspólne miejsce zamieszkania, jeżeli choćby jedno z nich wciąż tam mieszka, lub wnosi się do sądu okręgowego właściwego według miejsca zamieszkania pozwanego. A jakie dokumenty są wymagane? Oczywiście odpis zupełny aktu małżeństwa. Odpisy aktów urodzenia małoletnich dzieci stron. Jeżeli dzieci mają inne nazwiska niż oboje rodziców, konieczne są również odpisy zupełne. I podstawowe, czyli dowód uiszczenia opłaty od pozwu, która w chwili obecnej wynosi 600 zł. Odpisy aktów stanu cywilnego składamy do sądu w oryginale. Jeżeli małżonkowie składają dalsze wnioski, wnoszą o orzeczenie winy, wnoszą o podział majątku, muszą również złożyć dowody związane z tymi wnioskami. Należy pamiętać, że do pozwu składamy odpis całego pozwu, czyli kopię tego naszego pozwu, którą sąd następnie doręczy drugiemu małżonkowi. Należy pamiętać, iż sąd może stwierdzić, że istnieje szansa na uratowanie małżeństwa i skierować małżonków do mediacji, jeżeli oboje wyrażą na to zgodę. A jakie są skutki orzeczenia rozwodu? Pierwszym skutkiem, no oczywiście to, że małżonkowie są już rozwiedzeni, ale mają prawo do zawarcia nowego związku małżeńskiego. Z chwilą orzeczenia rozwodu powstaje rozdzielność majątkowa, powstaje wyłączenie drugiego już byłego małżonka od dziedziczenia po drugim małżonku i powstaje również taki skutek, który polega na braku domniemania pochodzenia dziecka od byłego małżonka. Ten brak prawnego domniemania polega na tym, że już nie domniemujemy, że dziecko pochodzi z małżeństwa, jeżeli urodziło się po upływie 300 dni od orzeczenia rozwodu. Jakie są możliwe rozstrzygnięcia sądu? Sąd może odmówić orzeczenia rozwodu, wtedy na przykład, gdy stwierdzi istnienie przesłanek negatywnych. Może orzec rozwód bez orzekania o winie, może orzec rozwód z winy obojga lub z wyłącznej winy jednego z małżonków. Istnieje również możliwość przeprowadzenia mediacji w kwestii niektórych warunków rozwodu. Przed wytoczeniem powództwa o rozwód lub w trakcie trwania postępowania strony mogą wyrazić chęć przeprowadzenia mediacji. Mediacja taka może dotyczyć niektórych warunków rozwodu, w tym alimentów, kontaktów z dzieckiem, władzy rodzicielskiej, czy chociażby tego, warunku, u którego z rodziców dziecko ma zamieszkać. Może również dotyczyć podziału majątku w przypadku, jeżeli małżonkowie taki wniosek złożyli. Szanowni Państwo, tak w skrócie wygląda problematyka pozwu o rozwód. W przypadku problemów prawnych, mediacji, potrzeby pomocy zapraszamy serdecznie do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym.
Na stronie Darmowa Pomoc Prawna, którą prowadzi Ministerstwo Sprawiedliwości, znajduje się prosta wyszukiwarka, w której znajdziecie Państwo wszystkie
W dzisiejszym materiale